Heniek komin to się sam w tym roku na szóstego grudnia przepchał. Ja nie wnikam, czy Mikołaj nim wchodził. Ale Pluta dzisiaj z piwnicy taki osmolony wyłaził, jak kaszanka po zakrapianym grillu. O ziemniaki zlazł, przecież on nic innego nie je i ja akurat sadza spadła. No trzeba kominiarza zawezwać. Ale jak ja się przejdę po klatce i powiem, że składka po dwadzieścia złotych, to im skurcz portfela na twarzy wypełznie. No przed świętami to każdy wydatek boli, jak cukierek na otwartej dziurze w zębie. A papierochy spod trójki ta Marta tak ciągnie, jak nasz pierwszy Zelmer Alfa. To był odkurzacz. Gumolit rwało z podłogi razem z tapetą. Czyściutko było, że z posadzki jedli. Pamiętasz, jak się Marek deseczka opił i z podłogi w łazience bigos jadł? No, upierdzielił nam całą fugę na pomarańczowo. Twoja mamusia myślała, że lastryko mamy. No, żebyś wiedział, na wszystko mają, tylko nie na przegląd. Terenia spod trójki to tyle ścianek działowych nastawiała w tej swojej kawalerce, że jak w labiryncie ludzkich spraw. Do kibla z mapą chodzi. Kopalnia soli w Wieliczce na trzydziestu metrach. A daj spokój, dwadzieścia pięć lat jest samotna, a zawsze z kimś mieszka. Majstry to tam się zmieniają jak temperatura na drzwiach obrotowych. Pamiętasz, ona sobie chciała okna w kamienicy poszerzać, ale się konserwator zabytków nie zgodził. Ubździła sobie, tarasowe, przesuwne, tylko że ona balkonu nie ma. Wyszłaby pierwszy i ostatni raz. Ty okienko otworzyłeś w swoim kalendarzu adwentowym? No, góry kiszone. Twarde, dobre, bo z tego roku. Kilka lat poleżą i skapcieją. Jak wszystko. Ozdoby trzeba ściągnąć ze strychu. Tylko uważaj, żeby znowu myszy nie przynieść. No, co ty z tą naturalną choinką, Heniek? Piękna, sztuczna pod folią co roku czeka. Co się igła odbarwiła? Ząb czasu, jak w lesie ją nadgryzł. Nic tam plastykiem nie śmierdzi. Jeszcze w zeszłym roku gałęzie na butapren podklejałam. Tak się tym klejem zaciągnęłam jak paca zębata. No miałeś prawdziwą, to się w trzy dni posypała. A igły to u ludzka w kuwecie znajdowałam do marca, bo je spod komody wyjadał. Dawaj na ten strych, Heniu, bo nas noc zastanie, a tam po ciemku to własnej dziury nie powiem, w czym nie widać. No w dupie Henieka w czym? Boże, jaki ty jesteś wolno kapujący. No przedłużacza nie ma, bo myszy pogryzły. Ja łapki stawiam, a ty wyrzucasz. No ja wiem, że nie ty pogryzłeś, ale z gryzoniami się przyjaźnisz. Myszka Miki, to niech ci teraz jedzie do Castoramy i przedłużacz kupi. Ktoś puka. Może twoje myszy. Ty je tak tam hodujesz, że one będą miały służebność strychu na kilka pokoleń w przód. Kto? Jak czarno to widzisz przez Judasz? A to Pluta jeszcze pewnie się nie domył. Tylko go na hol nie wpuszczaj, bo ja dzisiaj na mokro leciałam. No i? A, na kominiarza składka. A kto jest skarbnikiem? Pluta. To się kominiarz objawi w kilku ćwiartkach, a przeglądu nie będzie zrobić komu. To pożyczyć przyszedł, czy na składkę zbiera? Ta, na ziemniaki. Masz, Mikołaja mu daj. Na zagrychę będzie miał. Słyszysz? Już na strych nie pójdziemy. Aniela łazi. Sprzęt do remontu ściąga. Boże, znowu się będą tłukli. Do samej Wigilii. Dobra, to już na niedzielę przełożymy. Mikołaj znowu bez rysów. Niewyraźny. Dobry, z tego roku. Marcepanowy. Luksus. Słyszałeś? Zbiegła na dół. Myszy ją wystraszyły. W końcu się do czegoś przydały. Dawaj, zbieraj się. Idziemy. Boże, Heniek, dobrze, żeśmy poszli na ten strych, bo ta Aniela to by tak do poniedziałku leżała. Myszy by ją oblazły. Pluta Pius jeden by kobiecinę z tego świata za dwadzieścia złotych zdjął. A ty też się rzuciłeś do tego sztucznego oddychania. No, ja ci mam na oku.